Rozproszonej i opuszczonej populacji po prostu brakuje zasobów umysłowych, aby oprzeć się własnemu zniewoleniu. No dobrze, ale kiedy można nas doprowadzić do takiego bezmyślnego niewolnika? Witam Państwa w kolejnym programie To warto wiedzieć. Dzisiaj tematem będzie Jak na własne życzenie tracimy wolność. Aldous Huxley, Nowy wspaniały świat. Przestroga, a może lektura obowiązkowa. Nie ma większych niewolników niż ludzie, którzy uważają się za wolnych, choć nimi nie są. Te słowa Goethe napisał prawie dwieście lat temu, ale obecnie wydają się chyba bardziej aktualne niż za jego życia. Wielu wierzy, że żyjemy w wolnym społeczeństwie, ale ta wiara wynika prawdopodobnie tylko z tego, że świat nie jest jeszcze takim piekłem, jakim opisał go George Orwell w ultradystopijnej powieści Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Tyrania, jak uważa większość ludzi, musi być otwarta w swoich objawach i to, że istnieje, musi być oczywiste dla wszystkich. Ale czy rzeczywiście tak to będzie wyglądało? A może my już żyjemy w społeczeństwie przypominającym to opisane przez Aldousa Huxleya, tym razem w jego dystopijnej powieści zatytułowanej Nowy wspaniały świat? Czy to możliwe, że ludzie, którzy stworzyli alkohol, technologię, narkotyki, pornografię i inne tego typu przyjemności, są zbyt mało spostrzegawczy, by zauważyć kajdany, które dzięki tym wynalazkom sami sobie narzucili? Kiedy w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku po raz pierwszy opublikowano Nowy wspaniały świat, nikt, również i sam Huxley, nie uważał opisanego w tej książce świata za realne, bezpośrednie zagrożenie. Jednak już trzydzieści lat po drugiej wojnie światowej, obserwując rozprzestrzenianie się totalitaryzmu oraz niesamowite osiągnięcia nauki i techniki, nawet sam Huxley zmienił zdanie. W swym przemówieniu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku wygłosił następujące ostrzeżenie. Już za życia następnego pokolenia pojawi się farmakologiczna metoda, która pozwoli ludziom na czerpanie przyjemności z bycia niewolnikami, która pozwoli na zbudowanie dyktatury bez łez, która w końcu zawiedzie całe społeczeństwo do bezbolesnego obozu koncentracyjnego, w którym ludzie pozbawieni wolności będą zadowoleni z tego faktu, ponieważ propagandowe pranie mózgu, dodatkowo wzmocnione metodami farmakologicznymi, pozbawi ich jakiejkolwiek chęci do buntu I prawdopodobnie będzie to już ostatnia po przemysłowej i informacyjnej z rewolucji. Także proszę Państwa, Huxley w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku przewidział rewolucję informacyjną. Według Huxleya w przyszłości rządzące klasy zdadzą sobie sprawę, że kontrola nad ludźmi może być osiągnięta nie tylko poprzez otwarte użycie siły, ale także przez ukryte rozmiękczanie mas w atmosferze niekończących się przyjemności i rozrywek. Powieść rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty mówi, że żądza władzy jest zaspokajana poprzez zadawanie bólu i cierpienia. Natomiast w nowym wspaniałym świecie w sposób trochę mniej upokarzający, bo poprzez dostarczanie przyjemności. Ale jak można wykorzystać przyjemność, by odebrać ludziom wolność? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy omówić proces tak zwanego warunkowania operacyjnego lub warunkowania instrumentalnego. Jest to metoda zmieniania zachowań obiektów żywych lub wypracowywania nowych typów zachowań. W kynologii nazywa się to tresurą. W dwudziestym wieku harwardzki psycholog Burrhus Frederic Skinner przeprowadził swój słynny eksperyment, w którym testował różne metody wzmacniania nowego typu zachowań u szczurów. Seria eksperymentów pokazała, jakie mogą być konsekwencje wpływu danych czynników na zachowanie. Eksperyment był analogiczny do tresury psów, gdzie pożądane zachowanie jest wzmacniane, natomiast niepożądane jest karane lub ignorowane. W jednym z eksperymentów Skinner próbował wypracować nowe zachowanie przy pomocy pozytywnego wzmocnienia, czyli pozytywnego sprzężenia zwrotnego. Podawał badanemu szczurowi jedzenie za każdym razem, gdy ten realizował zachowanie pożądane. W innej serii eksperymentów próbował osłabić, a nawet wyeliminować pewne rodzaje działa, pewne rodzaje zachowań poprzez bolesne kary. Skinner zobaczył jednak, że kara nie eliminowała niepożądanych zachowań na stałe, lecz tylko na pewien czas. Chęć zwierzęcia do popełnienia tych działań po pewnym czasie wracała. Z kolei typy zachowań stymulowanych nagrodami były na tyle trwałe, że Skinner wyciągnął finalny wniosek, że za pomocą nagradzania można wpłynąć na długotrwałe zmiany w zachowaniu obiektów żywych. Huxley wiedział o eksperymentach Skinnera i je rozumiał. Implikacje społeczno-polityczne w nowym, wspaniałym świecie i kolejnych pracach Huxleya przewidywały pojawienie się między innymi tak zwanych oligarchii kontrolujących, które będą realizowały podobne do skinnerowskich eksperymentów programowanie ludzi, by zmaksymalizować ich posłuszeństwo i zminimalizować prawdopodobieństwo niepokojów społecznych. Skinner, podobnie zresztą jak Huxley, przewidywał społeczne konsekwencje tych eksperymentów, ale wierzył, że nie zważając na te negatywne konsekwencje dla wolności, warunkowanie instrumentalne będzie używane przez inżynierów społecznych dla docelowego dobra, jakim jest rozwój naukowo kontrolowanej utopii albo naukowo kontrolowanego systemu społeczno-politycznego. Po pewnym czasie Skinner zmienił jednak zdanie. Myśl wyrażona we fragmencie jego książki Walden dwa pokazuje, do czego mogłoby doprowadzić takie warunkowanie mas. Najprawdopodobniej doprowadziłoby do zgubnej formy tyranii, w której masy byłyby zniewolone, ale jednocześnie czułyby się wolne. Być może przypomina to nieco stado krów. Nie wiem, co czują krowy, ale, ale no, na pewno mają, yy, na pewno mają, yy, są, czują się bezpieczne. Teraz, kiedy wiemy, jak działają pozytywne wzmocnienie i karanie, to z pełną świadomością można zmieniać nasze ludzkie projekty kulturowe. Możemy zatem osiągnąć taki rodzaj kontroli, w którym kontrolowani będą czuli się wolni i będą myśleć, że robią to, co chcą, a nie to, do czego są zmuszani. I to stanie się źródłem wielkiej mocy rządzących, tym bardziej, że to pozytywne wzmocnienie może być stosowane bez żadnych ograniczeń i w końcu może doprowadzić nawet do usunięcia oporów wynikających z ostrożności. Zgodnie z założeniami projektu kontrolujemy nie ostateczne zachowanie, ale skłonność do zachowań, motywy, pragnienia, przedmioty pragnień. Ciekawostką jest to, czy w tak osiągniętym stanie społeczeństwa w ogóle, przepraszam, ciekawostką jest to, czy w tak osiągniętym stanie społeczeństwa w ogóle powstanie oddolne pytanie o wolność lub jej brak. W nowym, wspaniałym świecie głównym czynnikiem nagradzającym w warunkowaniu instrumentalnym, mającym na celu wzmocnienie posłuszeństwa, był supernarkotyk o nazwie Soma. Władcy świata, jak pisał Huxley w Nowym Wspaniałym Świecie, zachęcali swoich poddanych do korzystania z tego narkotyku dla dobra państwa. Mieszkańcy codziennie przyjmowali pewną dawkę tego, w cudzysłowie, leku, który oferował to, co Huxley nazywał oderwaniem od rzeczywistości i w zależności od dawkowania pobudzał poczucie euforii i przyjemnej halucynacji lub nawet działał jako silny środek nasenny. Działał również jako wzmacniacz sugestywności, zwiększając tym samym skuteczność propagandy, której byli stale poddawani obywatele nowego, wspaniałego świata.
Samo spożycie somy nie było uważane za grzech, któremu trzeba by się oddawać w taki sposób, by nikt tego nie widział. Zażywanie jej traktowano jako codzienną rutynę społeczną. Przyjęcie somy służyło jako silna obrona przed niezadowoleniem i rozprzestrzenianiem się idei antyrządowych. Karol Marx twierdził, że religia to opium dla ludu. W nowym, wspaniałym świecie jest dokładnie na odwrót. Opium, a będąc bardziej precyzyjnym soma, stała się religią ludzi. Ale władcy tego nowego, wspaniałego świata opierali się nie tylko na somie. Był też promowany promiskui- promiskuityzm. Była to kolejna taktyka, która zapewniała powszechną radość z własnego niewolnictwa. Hasło „każdy należy do każdego” było wprogramowywane w umysły obywateli od najmłodszych lat. A zaczęło się to programowanie od momentu zniesienia instytucji monogamii i rodziny. Każdy mógł zaspokajać swój seksualny popęd bez żadnych obaw. Stały dostęp do rozkoszy seksualnych przyczyniał się do powszechnego zadowolenia, a obywatele byli zbyt rozkojarzeni, aby zwracać uwagę na prawdziwy charakter swojej sytuacji. Sankcjonowane przez państwo rozrywki również odgrywały ważną rolę w tworzeniu bezbolesnego obozu koncentracyjnego. To, co Huxley nazywał niepowstrzymaną i najbardziej niewyobrażalną rozrywką, było celowo wykorzystywane jako metoda kontroli politycznej. Utopione w oceanie seksu i bezsensu umysły ludzi nie pozwalały im na zwracanie szczególnej uwagi na prawdziwą polityczną i społeczną sytuację. Podobieństwa, które istnieją między nowym wspaniałym światem a różnymi społeczeństwami naszych czasów, są niezaprzeczalne. W opublikowanym w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku eseju Nowy wspaniały świat poprawiony, Brave New World Revisited, Huxley zadał pytanie, jak przyszli inżynierowie społeczni będą przekonywali swoich poddanych do zaakceptowania brania tych w cudzysłowie lekarstw, które będą formatowały pożądane przez dyktatorów zachowania. I doszedł do wniosku, że w tym celu wystarczy po prostu zapewnić swobodny dostęp do tych leków. Dziś według szacunków jeden na sześciu Amerykanów bierze jakiś lek psychotropowy. Kryzys opioidowy rozprzestrzenił się na całym Zachodzie. Możliwość zaspokajania seksualnych potrzeb przez internet doprowadziła wiele osób do uzależnienia od pornografii. Smartfony i inne technologie zapewniają bezmyślną, jednak zarazem przyjemną rozrywkę, która pochłania uwagę większości ludzi praktycznie przez cały dzień.
W jakim stopniu to rozproszenie uwagi jest nam świadomie narzucane, a w jakim stopniu są one naturalną reakcją na popyt konsumencki, pozostaje jak do tej pory niejasne. Prawda jest jednak taka, że rozproszonej i opuszczonej populacji po prostu brakuje zasobów umysłowych, aby oprzeć się własnemu zniewoleniu. Ja może powtórzę to zdanie, bo ono jest bardzo ważne. Rozproszonej i opuszczonej populacji po prostu brakuje zasobów umysłowych, aby oprzeć się własnemu zniewoleniu. Tak długo jak współczesny człowiek będzie uważał za najważniejsze hasło dajcie mi telewizor, hamburgera i święty spokój, tak długo będziemy brnęli w samozniewolenie. Ludzie muszą zrozumieć, że najważniejszym społecznie jest hasło muszę być wolny i odpowiedzialny, albo wyrażone bardziej radykalnie moja wolność i moja odpowiedzialność albo śmierć. Wolność na pewno nie zwycięży tak długo, jak ludzie będą wymieniać swoją wolność i odpowiedzialność, czyli zaangażowanie społeczne, na przyjemności i komfort. Huxley przestrzegał również, że te w miarę postępu technologicznego staną się coraz bardziej pomysłowe, skuteczne i wydajne. Wpłynie na nie również coraz lepsze zrozumienie tego, jak przewidywać i kontrolować ludzkie zachowanie. Oczywiście to zrozumienie będzie po stronie rządzących. Czy większość z nas będzie w stanie oprzeć się takiej manipulacji i czy w ogóle zechcemy się temu przeciwstawiać? Nie wiadomo. Jednak jeśli obecne trendy się utrzymają, to wkrótce może dojść do specjacji, czyli znanego w biologii procesu, w wyniku którego powstają nowe gatunki organizmów. Jeśli do tego dojdzie, ludzkość podzieli się na dwie grupy. Po jednej stronie będą ci, którzy są zadowoleni z własnej przyjemnej niewoli, a po drugiej ci, którzy postanowili się temu przeciwstawiać w celu zachowania nie tylko swojej wolności, ale także swojego własnego człowieczeństwa. Oczywiście może też dojść do podziału na warstwę rządzących i rządzonych, czyli tych, którzy będą zależni od tych rządzących. I teraz ciekawostka historyczna. Afroamerykanin, Afroamerykanin Frederick Douglass, e, urodzony w tysiąc osiemset osiem, e, przepraszam, w tysiąc osiemset osiemnastym roku, to były niewolnik, a później działacz społeczny, edytor, mówca, pisarz i mąż stanu. W połowie dziewiętnastego wieku, a zatem na długo przed tym, jak Huxley napisał swój Nowy wspaniały świat, powiedział, że gdy niewolnik staje się szczęśliwym niewolnikiem, to praktycznie rezygnuje ze wszystkiego, co czyni go człowiekiem.
Stwierdziłem, że aby uzyskać zadowolonego niewolnika, pisze Douglass, wystarczy zrobić z, niewolnikę, z niewolnika osobę bezmyślną, niezdolną do odkrycia nielogiczności i niesprawiedliwości niewolnictwa. Szczęśliwy niewolnik musi postrzegać tę niewolę jako coś normalnego. Można go doprowadzić do tego stanu tylko wtedy, gdy odmówi on bycia człowiekiem. I to są według mnie bardzo, bardzo ważne słowa. Wystarczy zrobić z niewolnika osobę bezmyślną, niezdolną do odkrycia nielogiczności i niesprawiedliwości niewolnictwa. Wystarczy zrobić z państwa ludzi bezmyślnych, niezdolnych do odkrycia nielogiczności i niesprawiedliwości układu rządzący i rządzeni. Przecież oni na przykład mogą dodrukowywać pieniądze. Za to samo wy idziecie do więzienia. I całe społeczeństwa nie dostrzegają tej nielogiczności i niesprawiedliwości. Szczęśliwy niewolnik musi postrzegać tę niewolę jako coś normalnego. I my postrzegamy to jako coś normalnego. Oni nami rządzą, pomimo że to jest stado bęcwałów, ludzi, którzy po prostu nie potrafią zarządzać niczym. To są etatyści, którzy stopniowo, to przecież historia pokazuje, że doprowadzają do kolejnych kryzysów. No dobrze, ale kiedy można nas doprowadzić do takiego bezmyślnego niewolnika? Ano wtedy, gdy odmawiamy bycia człowiekiem, gdy odmawiamy jakiegokolwiek zaangażowania się społecznego, chociażby polegającego na zrozumieniu istoty układu, relacji, stosunku rządzący-rządzeni. Kiedy tego nie rozumiemy i nie chcemy tego rozumieć, to zawsze będziemy traktowani jak krowy w stadzie i dojeni. Dziękuję bardzo.